Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam ciekawą e, taktykę na specjalny tryb, który jest e, tylko w weekendy. Jest to oczywiście rozwałka supermiasta, tak się on nazywa tutaj po polsku. Jest to oczywiście ten tryb z dinozaurem, także dzisiaj wam pokażę dosyć ciekawą taktykę e, właśnie na ten tryb. Zagramy sobie to w dwójkę. Jak widzicie, potrzebna jest Nita, potrzebna jest Pam i pokażę wam oczywiście, o co tutaj chodzi, ale jeżeli ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subika też możecie zostawić, a ja już tutaj przechodzę oczywiście do wytłumaczenia i do pokazania tego sposobu. Będzie tutaj potrzebna Pam i będzie potrzebna tutaj Nita z pierwszym Star Powerem i z drugim gadżetem. Jest to tutaj ta tarcza, wydaje mi się, że jest ona lepsza od, od właśnie tego Stuna, że tak powiem, żeby wiadomo, ten misiek mniejszy damage dostawał i w ogóle. Także lecimy sobie i zaczynamy. Jak widzicie, tutaj dostaliśmy w sumie dwie nity, hardcore granitą i jeszcze tutaj randomowo dobrało nam nitę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie na dwie nity. Ja tutaj gram Pam oczywiście, więc lecimy sobie. Na początku trzeba oczywiście naładować ulta, jest to tutaj podstawa, także trzeba szybko to zrobić. No Nita potrzebuje trochę tutaj czasu, żeby naładować tego ulta, także to jest trochę e, słabe. Ja już tutaj ulta mam. Wiecie co, postawię go, naładuję sobie drugiego. Na razie tutaj jeszcze ładowanie ulta jest, ma ten dinozaur osiemdziesiąt cztery procent H P. I cała taktyka polega na tym, żeby tutaj te nity wymieniały się z tymi miśkami, żeby tutaj był heal, jeszcze żeby tutaj Pamka oczywiście leczyła tym turetem. Dobra, postawimy tak, jeszcze szybko się wyleczyłem, dobra, żyję. Niestety turet tutaj stracony, ale jak widzicie, dwa miśki tam obijają cały czas. Niestety teraz tutaj padłem, ale mam nadzieję, że tu e, nie zmieni to i hardcore i tu Yagami jedenaście dadzą radę. Jak widzicie, dwa miśki tam, szkoda, że one razem stoją, bo tutaj e, je, idzie splash damage, jeżeli ten dinozaur będzie bił w te miśki, ale jak widzicie, na razie mega dobrze to wygląda, bo czterdzieści siedem procent zostało, jak widzicie, jest tutaj dosyć nieźle. Dobra, rzucę tego tureta tutaj, żeby był, był heal, oczywiście wrzucę jeszcze gadżet i teraz można healować tutaj te miśki. Niestety znowu ten turet padł, muszę go szybko tutaj ładować oczywiście. Jeszcze trochę tego H P tutaj temu dinozaurowi zostało. Ja znowu padłem, się zagapiłem na te miśki, jak one tutaj biją, no i niestety padłem. Oj, tu hardcore blisko, żeby zginął, ale przeżył, więc jest dobrze. No tutaj te nity, jak widzicie, robią robotę. Niestety ja tutaj zepsułem znowu, bo padłem drugi raz. Tak, tutaj oczywiście nie może tak to wyglądać, żeby tutaj Pamka padała. Niestety ja się zagapiłem, padłem. Jak widzicie, też dostaliśmy tą drugą nitę i na te dwie nity powiem wam, że dosyć ciekawie idzie. trzynaście procent do zbicia jeszcze, a on ma czterdzieści jeden do zbicia, żeby miasto rozwalić, więc mam nadzieję, że się to uda. Okej, rzucimy tureta, dobra. Jest turecik, leczenie, no i znowu turet padł, ale zawsze coś tam wyleczył. Ostatnie tutaj procenty, jeden procent i mamy zrobiony ekstremalny cztery. Jak widzicie, tutaj tak to wygląda. Pomimo tego, że tutaj padłem dwa razy tą pamką, że tutaj heala nie było przez jakiś czas, to i tak dobrze to wyglądało. Dobrze tutaj yy, sobie te dwie nity hardcore i Yagami jedenaście poradzili. I mamy tutaj Insane cztery zrobiony. Wiecie co, polecimy sobie z jeszcze jedną gierką, zobaczymy, może uda się Insane pięć zrobić. Więc lecimy sobie oczywiście tutaj od razu z drugą, zobaczymy, czy trafimy znowu tą nitę. Fajnie by było. Dobra, zaczynamy, dostaliśmy znowu tą samą nitę co poprzednio, także nie jest źle. Teraz muszę się skupić, żeby nie padać tyle, żeby tutaj heal było, heala było jak najwięcej, także ulta oczywiście ładujemy.
I będzie trzeba tutaj się skupić. Na razie w sumie nie ma co, no bo ten dinozaur rozwala sobie po prostu budynki. Postawię już tutaj tureta. Yy, myślę, że zdążę sobie raczej naładować kolejnego. Yy, tutaj no dinozaur fokusuje te budynki jak na razie. Chyba od siedemdziesięciu pięciu procent zaczyna yy, tutaj bić nas, że tak powiem, także wtedy trzeba tutaj tego, te ulty mieć tak naprawdę. Dobra, już tutaj poleciały ulty, ja też stawiam tutaj tureta i lecimy. No niestety jak widzicie, jak on tak ucieka, jest to trochę e, słabe, że on tak ucieka, no ale damage zawsze idzie. Jeszcze tutaj trochę i będzie już fokusował nas. Także okej, kolejny turet jest, dobra, wstawiam go tutaj i lecimy. Ja też tutaj będę oczywiście wchodził, dobra, gadżet wlatuje, żeby tutaj Nitę wyleczyć oczywiście, żeby ten turet tylko nie padł. Ja sobie tutaj stanę tak. Jak widzicie, nieźle to wygląda jak na razie. Walniemy sobie kolejny gadżet, nie ma co tutaj oszczędzać tych gadżetów. Dobra, kolejny turet załadowany, okej, on skoczy teraz, dobra, skoczył, mamy to. Na razie to dosyć dobrze wygląda, na pewno lepiej niż poprzednia runda. Kolejny gadżet tutaj wleci teraz tylko dla mnie, bo e, trochę obity byłem, jak widzicie pięćdziesiąt procent zbite. On cały czas tak naprawdę tutaj stoi, atakuje te nity i w sumie za dużo nie robi. Kolejny ult naładowany, rzucę go tym razem tutaj. Niestety słabe jest to, że on te ulty niszczy, no ale trudno. Tutaj niestety jeden chyba misiek padł. E, z tego, tak mi się wydaje, że tutaj padł misiek właśnie tej nity, która teraz padła. My tutaj w dwójkę zostaliśmy, trzydzieści cztery procent. Dobra, na razie nie wygląda to źle. Okej, trzydzieści procent jeszcze mu zostało. Dobra, kolejny skok będzie tutaj, okej. Ja będę miał za chwilę kolejnego ulta, także już go tutaj stawiam. I teraz można healować hardcora. Szkoda, bo tutaj nita padła, a na pewno jakby były dwie nity, poszłoby to zdecydowanie szybciej. Dobra, ona się już tutaj zrespiła. Czy hardcore ma kolejnego miśka? Ma kolejnego. No niech ta nita tutaj atakuje, niech ona się nie poddaje. Oczywiście już wpadł w furię. My tutaj oczywiście dalej atakujemy. Dobra, kolejny skok, ale poleciał. Dobra, my od razu tutaj za nim. osiemdziesiąt tysięcy H P jeszcze. Okej, poleciał chyba misiek tej drugiej nity. Tak, dobra, więc na dwa miśki będzie lepiej, ale chyba już tutaj padł któryś misiek? Chyba hardcora padł, niestety. Okej, czterdzieści tysięcy H P. Okej, ubijamy. Kolejny turet, stawiam tutaj już od razu, żeby heal był dwadzieścia tysięcy i chyba się uda tutaj przejść ten ekstremalny pięć. Także mega dobrze. Okej, udało się. No tutaj runda, powiedzmy, poszła idealnie. Ani razu nie padłem. No tutaj Nita trochę, e, ta randomowo dobrana padła raz w sumie, ale no nieważne. Udało się tutaj ekstremalny pięć zrobić, więc myślę, że polecimy sobie z jeszcze jednym tutaj poziomem, e, z szóstym tym razem. Polecimy sobie, nie będę raczej wyżej robił, bo już tu mam oczywiście Insane szesnaście na tym trybie, także żeby też czasu wiadomo nie tracić. Takie trzy gierki, także lecimy sobie z trzecią grą. Mam nadzieję, że tym razem też tutaj trafimy tą nitę i też się uda przejść oczywiście ten poziom. No i mamy ostatnią grę, tutaj mam nadzieję, że też się uda wygrać, w sumie przejść ten poziom i mamy teraz inną nitę, ale nita, więc zobaczymy jak wyjdzie, czy ta nita podoła, czy nie. Dobra, tureta od razu tutaj stawiam, bo standardowo sobie naładuję kolejnego. Na spokojnie, o, na razie tutaj ten dinozaur niszczy budynki. Okej, dziewięćdziesiąt procent H P ma jeszcze. Jeszcze trochę i będziemy mieli już tutaj E, wszyscy ulty, chociaż chyba, dobra, tutaj Hardcore i Emily też mają ulty, w sumie miśki, więc git. Ja już tutaj postawiłem, żeby ten dinozaur się sfokusował na nas. To by było dobrze, niestety na razie on tutaj tylko atakuje te budynki. Ja tu prawdopodobnie naładuję kolejnego ulta. Dobra, mam, no i teraz sobie go zostawię. Okej, boss jest zły i teraz można tutaj postawić ulta i teraz po prostu e, healować. Dobra, gadżet wlatuje, żeby tu wyleczyć oczywiście. E, dwa miśki tutaj uderzają. Okej, Hardcore przerzucił tutaj, żeby był od tyłu. Niestety Hardcore tutaj padł, więc trochę lipa, no ale mam nadzieję, że i tak się uda, żeby ten misiek tu poobijał. Prawie ja też padłem, ale żyję, więc git. Dobra, wyleczymy, żeby ten misiek tutaj robił robotę. Niestety padł też misiek. Dobra, niestety ja też padłem, już tutaj nie dało się nic zrobić i chyba to się nie uda. E, tak mi się wydaje, no niestety tutaj Emily też padł czy padła, e, więc niestety ta runda nie wyszła. Także spróbujmy sobie jeszcze raz, ostatni raz spróbujemy, no niestety tym razem się nie udało, także spróbujmy już tym razem naprawdę ostatni raz. No i lecimy, tym razem mamy ośmiu bita, więc zobaczymy, jak to wyjdzie z ośmiu bitem. W sumie jeszcze tutaj ani razu nie grałem z ośmiu bitem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo, większy damage, ulta trzeba tutaj naładować. E, już sobie go tutaj postawię, dobra, niech będzie tutaj i można tutaj dinozaura teraz atakować. Ok, mamy też ulta od ośmiu bita. W sumie nie wiem, czy tutaj ten Star Power jest dobry. Wydaje mi się, że mógłby być jednak ten pierwszy, gdzie daje większy damage. E, wi-, wiadomo, większy, jeszcze większy damage niż ten. No ale trudno, tutaj ośmiu bit wziął taki, taki Star Power, więc no mamy taki. Dobra, położę sobie tutaj też tureta. O, tutaj już szybciej to idzie, to H P schodzi. No wiadomo, ośmiu bit tutaj jednak jest, więc e, szybciej to schodzi. Niestety turet dos-, dosłownie od razu zniszczony, więc trochę lipa. Dobra, stawiamy go tutaj oczywiście, trochę w sumie e, lepiej jakby Hardcore też tutaj w tym turecie był, bo tu chodzi, żeby ta Nita jednak e, dawała radę. Dobra, niestety Hardcore padł, mamy czterysta tysięcy H P. Zobaczymy, no, czy uda się z tym ośmiu bitem to zrobić, czy może jednak nie. Chyba ośmiu bit też niestety padnie. Dobra, weźmiemy tego dinozaura trochę, wyleczymy tutaj ośmiu bita i mnie przy okazji. Możemy teraz go trochę poatakować, Hardcore się już tutaj respi, trzeba w sumie od nowa wszystko zacząć, tutaj ulta naładować i w ogóle. Yy, ja może się tutaj, a dobra, nie, rzucę tego tureta od razu, żeby tutaj heal był. Dobra, mam nadzieję, że uda się naładować kolejnego, czterdzieści dziewięć procent, więc w sumie dosyć słabo to tak szczerze wygląda. Okej, ubijamy go, dobra, jest tutaj już zły, trzeba ulta naładować, ja tu oczywiście już mam, teraz się wycofać. Okej, chodź tutaj, żeby Hardcora tam nie ubił. Dobra, Hardcore też ma ulta, niestety tu ten dinozaur nasze dwa ulty, ośmiu bita i mój zniszczył, więc trochę lipa. No, niestety ja tym razem padłem, dwieście trzydzieści tysięcy H P i dwadzieścia pięć procent miasta, więc wydaje mi się, że może być tutaj średnio. E, chyba że jakoś, nie wiem, przytrzymamy później tego robota, jak się zrespie. Chociaż teraz boss spadł w furię, tutaj siedemnaście procent. E, no, może być tutaj problem, ja się już tutaj respię, no chyba że tak jak mówię.
E, przytrzymamy tego robota i rzeczywiście tutaj się uda go jakoś zatrzymać. Chodź tu, chodź tu. Dobra, walniemy sobie ulta. Niestety on skacze, no i rozwala miasto. dwadzieścia sześć procent zostało. Niestety kolejna tutaj w sumie próba nieudana, ale już nie będziemy tutaj próbować. Także jeżeli taki odcinek z taktyki powiedzmy wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika też możecie zostawić. Napiszcie w komentarzu, jaki macie tutaj poziom na tym trybie. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema.